Zobaczcie, jak Wojtuś wcina owsianeczkę. Wojtuś ma z dżemem truskawkowym. Tak. Ale pyszna owsianka. Niam, niam, niam. Tylko ta bajka, powiedz, jeszcze musi polecieć, bo to Bing leci, prawda? No pewnie, ale ładnie niunio je. Mm, mamusia dumna. Zobaczcie, Wojtuś zjadł swoją owsiankę. Mama wyszła na chwilę z pokoju, a Wojtek siedzi przy mojej owsiance. Nie stukaj talerz, w talerz. Nie. Nie. I zobaczcie, jak zjada mi owsiankę. Nawet się nie najadłam. Nawet nie zjadłam w połowie. Jak on już wyjada moją. Mama za mało ugotowała owsianki na naszą ekipę, prawda? Witajcie kochani, z tej strony. Ja już z kawusią i w sumie jest już późno, bo jest grubo po południu u nas. Rano tylko widzieliście, jak Wojtuś zajada owsianeczkę. I w sumie nic ambitnego rano nie robiliśmy, bo Wojtek miał jakiś kiepski nastrój i dosyć mocno dzisiaj dokuczał i wchodzi w ten moment, że dużo wie i zaczyna dużo wymuszać płaczem, histerią. Tak, muszę go tego oduczyć. Więc powoli, powoli, ale dzisiaj miał naprawdę kiepski nastrój i przez to, że on miał kiepski nastrój, to ja miałam kiepski nastrój i jeszcze przypomniało mi się, że y, muszę mężowi dać jedną rzecz do naprawy. Tak, y, bo spadł mi co? Maszynka do mielenia mięsa spadła mi i otworzyła mi się obudowa i nie wiem teraz. Mam nadzieję, że środek jest w porządku, nic tam się nie stało, bo po prostu będę bardzo na siebie zła za tą maszynkę. Tak, przypomniało mi się właśnie o tej maszynce. Szkoda, że mi się o niej przypomniało. Najwyżej nie, jak gdzieś do naprawy zaniesiemy. Yy, byliśmy z Wojtkiem na spacerku, bo jak wiecie, dzisiaj Marta w biegu otworzyła lodziarnię, <clears throat> ale moim głównym celem było pójść do Biedronki, zobaczyć, czy jest papier toaletowy na promocji, więc był, wzięłam papier toaletowy i, i chusteczki higieniczne. I przy okazji, wiedząc, że jest promocja jeden plus jeden, ale w sumie nie byłam pewna, czy to, co bym chciała, to będzie. U nas było pusto. Były, są też promocje minus siedemdziesiąt procent. Ja wiem, że to jest od wtorku, a ja dzisiaj w piątek przyszłam, więc nie wiem, na co ja liczyłam. No ale czasami może bym coś trafiła. Niestety nic nie trafiłam. Były te torebki, w sumie co mi się średnio podobały, ale stwierdziłam, że na upartego mogłabym je wziąć.
Bo był tam plecaczek, którego planuję sobie raczej kupić, ale to jeszcze zobaczymy, czy na pewno się zdecyduję na niego. Ale za to w Biedronce udało mi się kupić dwie właśnie promocje, dwa produkty na tej promocji jeden plus jeden z cenami. Była koleżanka przy kasie, więc sprawdziła mi, czy na pewno wejdzie. I tu mamy pędzel do makijażu bambusowy. Myślałam, że to będzie, że trafię na taki do podkładu, nie podkładu, tylko do różu jakiś, no ale nie było. Dobra, już mogę cenę ściągnąć. Aha, to są takie dwa. Zaraz Wam pokażę. Ja się włamię. Takie dwa patyczki do makijażu. O! Fajny, ja takiego nie mam. Mam taki cienki, ale mięciutki. Wygina się we wszystkie strony, ale to jest najbardziej używany przeze mnie. Widzę, że ten taki jest troszkę sztywniejszy, więc myślę, że coś tutaj o tak podziałamy. A drugi to już taki misiowaty, te do blendowania, jak to mówią, profesjonalnie. Więc ciu, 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 ciu i jestem piękna, tak? Takie dwa patyczki, one kosztowały trzynaście złotych, więc moim produktem za darmo był ten, bo był za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I to jest mleczna maska Garnier Botanic Terapia. Mleczna, czyli proteinowa. Akurat mi się kończą, więc super, że udało mi się chociaż to kupić. Ale ponaklejali, dobra, nie będę zdzierać. Więc takie, myślę, że fajne produkty dwa kupiłam. Niestety nie znalazłam rachunku. Nie wiem, może nie wzięłam z kasy czy coś, żeby na pewno się upewnić. No ale myślę, że koleżanka mi powiedziała prawdę. A drugą rzeczą, jaką mam, paczka z Allegro. Powiem wam, że szybko przyszła, o dziwo. Więc ją otwieramy. I zaraz wam pokażę, co ja tam za głupoty pobrałam. <laughs> Nie no, żartuję, nie głupoty. Ale myślę, że... O, jest rachunek. Żadnego gratisu, żadnego gratisu. To wszystko zapłaciłam sto trzydzieści złotych w zaokrągleniu. Mhm. Dobra. Pierwsze dwie rzeczy. Wyczaiłam promocję, tylko teraz się waham na Instagramie. Obserwuję y, takie jak Matka Promocja, Pasja Promocja I na którymś z tych, tylko te, wydaje mi się, że u Matka Promocja pokazała, że są w promocji słuchawki. Słuchawki z dwustu na dwadzieścia złotych, aczkolwiek wczoraj patrząc na cenę tych słuchawek, to już cena była czterdzieści złotych, a to są e, te słuchawki. Zaraz otworzymy. Made in China. Ciekawe, czy tu pisze gdzieś... Aha, dobra, tu jest róż, więc y, mąż wziął sobie białe, bo mu powiedziałam o tej promocji, więc też stwierdził, że chce. A ja sobie wzięłam różowe, więc zaraz... Yy, dobra. Czytałam opinie, że są dobre, że są fajne, że nic się z nimi nie działa, że działają tak jak należy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Takie małe, śmieszne coś, zobaczcie, dosłownie malutkie. Oj. Dobra. Coś mi się zaświeciło. Gdzie tu jest lewy, prawy? Dobra, na razie nie widzę. Dobra, to chyba tak by było. Ciekawe, jak będą się trzymać. Coś mi tam miga. <laughs> No dobra, poczytam obsługę. Yy, nie wiem, czemu on miga. Dobra, nie znam się. <laughs> Wsadźmy je z powrotem. Może przestanie migać. Dobra, teraz dwa migają. A nie, migają. Nie migają, tylko świecą się na czerwono. Więc nie wiem. Dobra, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak. <laughs> Tak, a mąż wziął sobie białe. Zwykłe, klasyczne białe. Dobra, dalej świecą. Ciekawe, czy jakaś instrukcja obsługi do tego jest. Dobra, jest. A i tu na dole świeci. Dobra, nie będę się tam... O, jest kabelek. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że będą fajnie się trzymały. Okej, jedną rzecz mamy pokazaną. Drugą rzecz to jest zabawka dla Wojtka. Bubel coś tam.
Myślę, dobra, myślałam, że to będzie większe, no ale dobra, na jego rękę. I to jest takie antystresowe, tu się wciska, a potem się wyciska stąd. Nie wiem, czy będzie mu się to podobało, ale stwierdziłam, że wszyscy na Instagramie mają, więc czemu my mamy tego nie mieć? I w ogóle to wiecie, za śmieszne pieniądze kupiłam. A, to za dwadzieścia złotych. Push bubel zielony, dziesięć złotych. Były nawet za pięć złotych. Więc naprawdę myślę, że spoko zabawka. Grunt, żeby się powarł, może coś mu się tam zmieni. Następną rzeczą jest soniczna szczoteczka do twarzy za dziesięć złotych. Dobra, nie umiem otwierać. <laughs> E, tutaj piszę z tyłu jakaś Forever. Made in China oczywiście. Nie wiem, jak to będzie w użytkowaniu. Nie wiem, to chyba trzeba naładować. Dobra, nic mi tu po obrazkach nie idzie. Dobra, na razie naduszam, nic tu się nie dzieje. Więc obstawiam, że trzeba będzie to naładować, ale jak naładować? Aha, no tak. Teraz do wszystkiego kabelku. Jest kabelek. Dobra. Ujmę tak. Jak wszystkim się pobawię, wszystko potestuję, to na pewno Wam powiem. Link do sklepu Wam zostawię. Następną rzeczą jest smart. Tak, zegarek. O matko, jakie to małe. I oczywiście też jest w częściach. Tu mam bransoletkę, również chciałam różową. Odpalać teraz tego nie będę, bo i tak moja obsługa takiej technologii jest bardzo niska, ale na pewno bym chciała podłączyć go pod telefon i zobaczyć, jak będzie funkcjonował. Ma pokazywać tętno, co tam jeszcze? Tętno, sen. Czekajcie, tu mam jeszcze jakieś obrazki. Chodzenie, rozmowy, Made in China. Eee, I coś, a i temperaturę chyba ma pokazywać, puls ma pokazywać, puls, jest to pulsometr i coś jeszcze, więc y, dużo funkcji ma w sobie. Więc y, ciekawa jestem w ogóle, jak będzie to w noszeniu. Czy będzie mi wygodnie, ponieważ y, męża Jak sobie założyłam, to było mi niewygodnie, bo była tu za szeroko mi. I taki tele, nie telefon, taki zegarek wyniósł mnie dwadzieścia, nie, czterdzieści złotych, przepraszam, czterdzieści złotych. I ostatnią rzeczą, to już takie było lekkie szaleństwo, bo pan miał, czy, albo inaczej, ten sklep miał maseczki. Więc e, dziesięć sztuk e, płatków pod oczy wyniosło mnie trzynaście złotych. Sprawdźmy, czy jest raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zgadza się, dziesięć sztuk. E, na pewno któreś pójdą dla Was, któreś. E, na pewno dołożę do rozdania, które mam nadzieję, że może na dniach wystawię. I następne dziesięć sztuk, również za trzynaście złotych. E, również Tupilaten. No, Tupilaten. E, bardzo lubię te, bardzo lubię te. W sensie takim, że super się trzymają na oczach i są fajne, jak są zimne, więc rewelacja. Dla mnie rewelacja. I również za te złote zapłaciłam trzynaście złotych za dziesięć sztuk. Więc wydaje mi się, że... A nie, przepraszam, dwanaście złotych za te. Więc wydaje mi się... Krystian gra. Słychać jak się drze. Więc wydaje mi się, że fajny deal. Jestem zadowolona i, i chętnie bym się już pobawiła, a rozłączyła się z wami. Więc się nie zdziwcie, że za chwilę skończymy ten film <laughs> króciutki, bo Madzia musi się pobawić swoimi nowymi gadżetami, yy, poczytać, pomyśleć, jak to. Myślę, że bajer fajny za dziesięć złotych. Powiem wam, że nie było mi szkoda dziesięć złotych do testowania. Ja nie mam na AliExpress możliwości kupowania, bo tam podobno trzeba mieć kartę jaką? Kredytową. Aczkolwiek na dniach będziemy mieli kartę kredytową, bo jest mężowi potrzebna. Więc yy, jak to się śmiał mąż, możemy kupować na AliExpress, a ja stwierdziłam, lepiej nie, bo jeszcze zacznę. Jak mi poda PIN do karty, to w ogóle już będzie szaleństwo. A tutaj na Allegro szybko przyszło tak naprawdę mm, w środę wieczorem zapłaciłam, w czwartek wysłał, dzisiaj piątek, przyszło mi na pocztę. Więc mąż wracając z pracy odebrał.
Bo było na innej poczcie niż na której pracuję. <laughs> Gdyby ktoś się zastanawiał, czemu pojechał odebrać paczkę. Dobra, słoneczka moje. Kończę. Idę się pobawić swoimi gadżetami i mam nadzieję, że y, będzie ładna pogoda, więc będę mogła połazić, sprawdzić zegarek, czy dobrze działa, ponosić słuchawki. No fajnie, fajnie. Mi się podobają takie zakupy. Ja lubię takie pierdoły. <laughs> Buziaczki. Pa!